Miga, dobra. To jesteśmy w Chronowie. Kru- taką małą ekipą. <laughs> Jedziemy sobie na kolejną wieżę widokową.
Takie pożegnanie sezonu. E, I będzie...
Na Żernowie. Z powrotem sobie może jakoś inaczej, nie? Tam jeszcze jest ta woda taka, nie wiem, czy będziecie chcieli podjechać tam nad tą wodę zobaczyć. Spinka się nazywa, nie wiem. Widziałem na Google Earth. <laughs> A co to jest, to nie wiem. Dobra.
E, dobra, to jest za rynkiem w prawo i od razu w prawo, na Kostelecką.
Tak, to, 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 to ja ten kojarzę na razie, a potem zobaczymy.
So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's
Dobra, no to jedziemy.
No to jedziemy.
mind.
Można jechać.
Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby.
Do końca drogi i w lewo będzie.
Zbecnik. To chyba przez ten zbecnik mówiłem. Do końca drogi i co?
I w lewo.
Aha, bo to od Czerwonego Kostelca jest tak już ciężko jechać.
Zbecnik jeszcze mam napisane.
No było już.
Już był? No do końca drogi i w lewo na Czerwony Kostielec i cały czas prosto.
Tak, no.
Kierunek Trutnov czternaście.
Aha, czyli tam w Czerwonym Kostelcu trzeba będzie dojechać, cały czas prosto jechać i tam będzie ustąp pierwszeństwa, a my jedziemy wtedy prosto.
Na Trutnov.
Już mamy Czerwony Kostelec.
I zaraz na tym skrzyżowaniu prosto i potem środkowa ulica w lewo. To pamiętasz to skrzyżowanie?
O kurde, teraz nie wiem gdzie.
No w lewo.
Tak?
Tak.
No nie wiem, czy w lewo.
To chyba jest to tutaj, co jest napisane, że do końca drogi i w lewo. I na Czerwony Kostelec.
Aha, no to dobra. Aha, no to dobra. Czerwony Kostelec. O kurde, ty, co to?
I cały czas prosto.
Rozkopane jest, patrz, tam chyba mieliśmy jechać, nie?
No i my chyba mieliśmy jechać tam. No.
Cholera.
Jak zwykle nasze plany na Trutnov, widzisz?
No jedziemy na ten Trutnów, no.
No.
No i co teraz? Ja bym się chyba zatrzymał jednak. Nie?
No nie wiem. Ale patrz, tam Czerwony Kostielec jest w lewo, widzisz, to chyba jest dobrze teraz.
No.
No.
Trochę nam szyki popsuli, bo tam była ta zamknięta droga i tam mieliśmy jechać. Jak już masz ustawione, to, to teraz my do tyłu jedziemy.
To co, na razie chować tą kartkę, czy zostawić jeszcze?
No to chowaj je.
A, czyli tutaj widzisz to. No tak, tak myślałem, że...
No ja mówiłam ci, że to jest pewnie objazd.
Tak, ale ja nie wiem wtedy, ja nie wiem teraz, którędy tu pojechać, bo jedziemy od drugiej strony jak gdyby, nie?
Też na takim odkrytym terenie.
Czerwona Hora. Czerwona Hora, czy to woda miała być? Czerwona Hora.
Mówiłeś woda.
A, mówiłem woda, ale chyba to jednak chora. Kurde, wszystko podobne takie, nie?
No.
Czerwony Kostelec, czerwona chora, czerwona woda. Rozhledna obyło w prawo, tutaj, tutaj w prawo. No gdzie oni jadą? A dobra, tamtędy też możemy, bo tam jest ta yy, wieża, widzisz?
Mhm.
No i wieża będzie zdobyta.
Kolejna.
No.
Taki duży orzech tutaj włoski też był, ale już ani jednego orzecha nie miał na sobie.
Może już popadało.
Chyba już wszystko pospadało, no.
Teraz gdzieś w prawo trzeba będzie skręcić. Patrz, jakie dynie, no.
Ale dyni, no. No i co, wjedziemy?
No poszukamy sobie tutaj gdzieś.
To fajnie dla dzieci zrobione.
Mhm. Kościół bije.
Też fajnie słychać, jak te dzwony, nie?
Mhm.
Dzwon bije. Już niedaleko.
Aha. U, strzelił komuś motocykl. Ciekawe komu tak strzela, nie? <laughs>
Mi się daje, że Mateuszowi.
O, tu masz chyba orzechów pełno, widzisz? Leży na, na ziemi.
No tak, mhm. Ktoś chyba to pozamiatał.
A, tu to jest, no. A jak tam dojechać?
No nie wiem, czy to już tu nie staniemy.
Nie no, tam normalnie.
Można wjechać tu? Co, wjeżdżamy zobaczyć? Tylko co, tu wstęp jakiś będą chcieli, czy co? Do recepcji. Chyba recepcja jest zamknięta.
To chyba jest zamknięte. No.
O, tu masz dinusia, popatrz, jest ten, ten dinozaurek.
Mhm. I tu chyba był krecik też z drewna.
O, jedzenie czuję.
No bo to tu jest, nie? Jakiś. O, jaki park dla dzieci linowy.
Ale nie wiem, czy to jest otwarte wszystko tutaj jeszcze. Chociaż je... czuć, że coś jest, nie?
Mhm. A jakby tutaj tak zaparkować?
No i dobrze jest. To jest Wodnicka Hospódka. Nad jakimś znowu...
Zalewem?
Nad zalewem, ale będziemy zaraz wcinać coś. Fajne takie figurki drewniane.
Tak.
Pan sobie łowi rybki. Już jest po sezonie, to wszyscy tutaj teraz łowią.
Nie ma ludzi już, turystów takich pływających.
Tutaj popatrz ile pod namiotem.
Mhm. Ale woda taka nie za bardzo czysta. Nie, nie jest przejrzysta.
Taka jak w Dolcach, nie?
Mhm.
W Dolcach jest taka podobna, taki kolor, taki torfowy, nie?
Tak. Bo tu nie jest jeszcze jakoś nie wiadomo jak głęboko, a już dna nie widać.
No i to jest ten drugi staw taki, czy tam zalew, nie wiem jak to nazwać, zbiornik wodny. A tam, co przed chwilą jechaliśmy, nie? To był inny jeszcze.
Mhm. Tak.
Tam był chyba większy, ten jest mniejszy.
Tak, tak. Wygładzone już od dotykania.
Sarny, jakieś zakaz wchodzenia na to, na tą rzeźbę. Wiewiórka, jeleń, sowy.
Ktoś talent miał, żeby takie coś zrobić.
No dzik, patrz, jakiś dzik tutaj.
No, fajnie.
Dzień dobry. Co tu jeszcze mamy? Jakieś zwierzątka są też.
Plac zabaw fajny dla dzieci. Taki park linowy.
Popatrz, tam jeszcze są takie budki fajne, widzisz? Można sobie jakiś płetwal błękitny albo samolot.
Domki małe.
Chyba samolot.
Chyba samolot, no. I motocykl, o. <laughs>
Motocykl.
Jakiś gremlin.
<laughs> Zobacz, kierownica jest urwana, to dali kijek.
Mhm.
Tu jakieś oko ma szklane, czy co?
Broadway City.
No. Ciufcia. Z żabą.
Z żabą w wiezie.
Z królewną. Trzeba ją pocałować chyba. Widzisz, wszystkie mają nazwy domki.
Bludny Koren. Dziwożenka Mutant. To jakaś, nie wiem, taka straszna bajka jakaś.
Miejsce na, no, na, na jakieś ognicho.
No, ktoś motocyklem sobie przyjechał też tu.
Mhm. Dużo domków jest, nie?
Hospodaricek nieporadny. Jachodnicek maly.
Szybko obrócili. Pojechali po do bankomatu.
Do bankomatu. Bo jak się okazuje, nie można tutaj kartą płacić.
Kartą ani chyba złotówkami nie chcą, nie chcą przyjmować.
Ani złotówkami, też nie. Tylko czeskie korony w gotówce.
Dobry.
Daj, ja będę trzymać, a ty sobie usiądź.
Nie, zostaw, zostaw, zostaw. To się samo zrobi. Jeszcze zdjęcie tylko zrobi.
Uważaj, no.
Dobra, trzymaj.
Musisz mieć ten.
No dobrze.
<laughs> Pierwsze cięcie.
Dobra. Siostro, skalpel. Teraz zobaczymy.
Pani Magdo, proszę powiedzieć, jak smakuje.
Świeży olej i tatarka. Wyborne.
<laughs> Właśnie miałam się spytać, kiedy to powiesz. O.